Dzisiaj mamy trzynastego lutego. Lasek. Widać, wyrabiali tu drzewo. No ja tak idę. Patrzę, taki łuk mi się pokazał. Ale mówię, to musi być świeży, bo tyle co tu ludzie chodzili, te drzewo wyrabiali. Ale wydaje mi się, że to jest zeszłoroczne tylko. No pewnie. Aż niemożliwe, że taki się tu uchował. Ludzie na grzybach. No ale uchował się jakoś. No nic, idziemy szukać dalej. Śnieżek pada. Może jakieś tropy będą.